Cześć, tutaj Krzysiek, gramy sobie dalej. Zostało do końca dnia sześć godzin i dwadzieścia osiem minut. Przede wszystkim musimy tak zrobić. Mamy tutaj już parę rzeczy przygotowanych. Nadchodzi gorący, gorąca noc. Tak gorąca, że możemy tego nie przetrwać. Nie wiem jeszcze, jak zasłonić te górne otwory. No myślę, że folią, ale najpierw sobie zaprawimy samochód. Przejdziemy sobie, może tak, zaczniemy może od mostu. O, no właśnie, tak coś mi zaświtało właśnie teraz, że klucz nastawny mamy i możemy ściągnąć koło i będziemy sobie podróżować samochodem. Dobrze, teraz musimy sobie zrobić jeszcze most. Pół godzinki. To już teraz warto zrobić. Jeszcze użyjemy sobie, ale nie wziąłem tych gwoździ znowu, dobra. Mamy koło, więc możemy naprawić. Wow, temperatura bardzo rośnie. pięć godzin dziewiętnaście minut. Mam nadzieję, że się nam to wszystko tutaj uda zrobić. Najważniejsze to jest teraz przywieźć paliwo. Ale dobra, po kolei. Najpierw koło. Naprawiamy koło. dziewięć minut. Pięknie. Jest to zrobione. Zielony koc i płytka absorbująca ciepło. Nie wiem, co z tymi płytkami. Pewnie teraz w komentarzach już tam pisaliście, co powinienem z tym zrobić. Niestety ja gram kilka odcinków naraz, więc czasem nie jestem w stanie tego wykonać. Do skrzynki wrzucimy. Dobra, kanister, zielony koc też mi się raczej nie przyda. Ruszamy. Ruszamy. Trochę tu miałem dziwny ten pomysł. Ale dobra, ruszamy teraz na stację. Musimy tak zatankować. Pytanie, czy będę jeszcze coś robił? Mamy kupę czasu, więc spokojnie. Paliwo jest zabrane. Tu wszystko chyba jest już uruchomione. Pogadajmy jeszcze z Barrym. O Codim. Biedny chłopak. Bez życie ostro dało mu w kość. Mam nadzieję, że teraz się to odmieni. Uważaj na tego chłopaka, David. Będę uważał. Mam nadzieję, że ciebie też się uda uratować, bo jeżeli nie, to prawdopodobnie wybiorę teraz ciebie. Taki będę. Nie wiem, czy się jakaś opcja pojawi. Uratowania obojga. Metalowe kraty. Hmm. To chyba na nic niepotrzebne. Okno.
W oknie nic nie ma ciekawego. Przejście. Gazetki. Torba węgla. No raczej też nic. To jak na drobiazgi, to już wziąłem zapalniczkę. Więc wracamy. Zniszczony dom. Jak już tu jesteśmy, to sobie weźmy. Co tu mamy? Duży koc. O tym miejscu. Podoba się tu Cody? To miejsce jest fajne. Ale to ruina. Tak, ale czuję się tu dobrze. To jest dobre miejsce. Możemy tu zostać? Nie ma mowy. Ach, dlaczego? Może w następnym życiu, okej? No ciekawe. Huh. Czy ja bym to mógł ufortyfikować też? Chyba nie. Duży koc. Zabiorę go. Wow. Tyle drzwi. Do mnie jest duży jeden pokój. Świeży grób. Tutaj więcej już nic nie ma. Więc wracamy. Tu mnie jeszcze korci tam podejść, ale w sumie nie ma chyba po, po co. Dobra, zobaczmy, czy teraz tak. Jeszcze byśmy mogli statek kosmiczny o dzisiejszym dniu. Nie tym razem. Najgorsze nadejdzie właśnie po zmroku. To nie jest normalne. Nic tu nie jest normalne, Barry. Księżyc. Zauważyłeś, że księżyc codziennie jest nieco bliżej? Tak. Sądzę, że nasze dni są policzone. W istocie, ale nie zamierzam poddawać się tak łatwo. Brawo ty! <laughs> Więc plan jest taki, żeby znaleźć statek kosmiczny i odlecieć. To plan Kate. Tak, plan Kate. Co ty myślisz? Nie jestem pewien. To trochę strzał w ciemno, ale nie pozostaje nam nic innego. Możemy równie dobrze próbować, no nie? Dobrze. Mamy kupę czasu, cztery godziny. Zaryzykujemy. I jeszcze raz tam podjedziemy. Wow. Ach, nie wziąłem tego zakichanego. Jeszcze raz. Nie wziąłem y, tych gwoździ, a miałem ten most tutaj zrobić, ale ja jestem bystry, naprawdę. Szybko, szybko. Bo tutaj boję się, że, że coś tutaj jest jeszcze niesprawnego. Dobra, gwoździe chyba raz starczy.
Zobaczmy teraz, co się tu wydarzy. cztery minuty. Młotek na deski. To godzina. Dwie godziny, panie. Fuj, ale tu śmierdzi. Dobra, ruszamy, ale musimy zatankować. Robi się gorąco. Tak dosłownie się robi gorąco. Czy to mogłem, wiem, mogłem od razu y, wrzucić to do y, generatora, ale ja tu chciałem maksymalnie wykorzystać wszystko. Auto mam naprawione. Teraz możemy zatankować generator. Dobra. Zostaje uruchomić go na dom oczywiście. Yy, butelkę wody cieplej. I uruchomiłem klimatyzator, wstawiłem wiatrak elektryczny do domu. Wow, ale jestem z siebie dumny. Zostaje teraz tylko tak, zabezpieczyć. Zamykamy tutaj to. Lodówka jest pusta. Tu są klucze. Przejdziemy sobie jeszcze tak. Tu musimy oczywiście zamknąć. Chociaż nie wiem, czy robić przeciąg może zrobić lepiej niż zamykać. Chociaż jak jest klimatyzacja, pracuje klimatyzator, to, to lepiej mm, tego nie ruszać. Mam tu, zdaje się, folię. Ta folia to jest jedyne, co mi przychodzi do głowy odnośnie tych okien górnych. No dobra, idźmy sobie tam na górę. Młotkiem usuniemy te... Ja już kiedyś tutaj folię dawałem chyba, o. No nie wiem, co to da. Zawsze coś. Izolacja cieplna. Nie wiem, czy to dobry wybór. Może lepiej coś, co mogłoby lepiej izolować temperaturę. Ale co? Ale co? Nic nie mam więcej. Eee, no dobra, spróbujmy jednak. Hmm. I tak tu muszę usunąć te, te gwoździe. A, jakiś koc tam zdaje się mam. Gruby koc. Czy to też by nie było dobrą, dobrym, koncep-, dobrym konceptem? Niebieski koc. Zielony koc. Spróbujmy. Czemu nie? Ale użyjemy taśmy.
Do izolacji cieplej w niektórych oknach. Czyli tam był błąd. Godzina została. Holender. Czyli to był błąd. Mogłem tam dać koc. Mm, jeszcze mam tak. Mm, te płytki. Czyli jak uderzę w tą płytkę. Po tym jak zrobiłem wgłębienie w kaflu, dało się słyszeć syczenie, a sam przedmiot stał się bardzo zimny. To coś rzeczywiście absorbuje ciepło. No to rozkładam to po prostu. Umieściłem absorber ciepła w domu. No i dobre. Umieścimy jeszcze jeden absorber. Aha, musiałem uderzyć młotkiem. Chlast. Chlast. Proszę, drugi. I przy drzwiach damy jeszcze jeden. Dobra. Korci mnie jeszcze, żeby zamienić ten koc tam. Mamy godzinę i trzydzieści pięć minut. Zielony koc. Chodźcie, chodźcie. Umieścimy tutaj koc. Wow, dobra. Pytanie tylko, czy tutaj zapiszę sobie tę grę, gdyby tak miało dojść do jakiejś tragedii. Drugi zapis. I zobaczmy teraz. Zainstalowałem coś do izolacji cieplnej we wszystkich oknach. Mamy tak, każdy dostał butelkę wody. Ja też butelkę wody mam. Drzwi są zamknięte. Wiatraczek pracuje, chodzi klimatyzator. Nie! Jeszcze raz. Ciach. Umieściłem trzy absorbery ciepła w domu. Chociaż może na dworze powinienem. A nie wiem zresztą. Spróbujmy. Myślę, że jest to ciekawe. Godzina i trzy minuty. Nic tutaj więcej nie wymyślę. Hej, co tak. Mamy tu coś do pogadania jeszcze? O! Nasz samochód zużywa za dużo paliwa. Nie sądzę, że to normalnie. Może być ku temu wiele powodów. Od wtrysku paliwa aż do ciśnienia w oponach. Albo coś nie tak z samym silnikiem. Rzucisz na to okiem? Mam w garażu niezbędne narzędzia. Chyba nie zdążę. Ile zostało? Godzina i trzy minuty. Ale boję się, że tam i tak jakiś czas potrzebuję na to. Dobra, trudno. To już będziemy robić później, bo tam jeszcze jest dojazd, jeszcze jakieś prace przy aucie.
Okaże się później, że mm, nie da rady tego i tak zrobić. Jeszcze przegram. Co? Gotowi? Chcemy skończyć z butelką wody. Pustynia nocą zwykle robi się mroźna. Nie tym razem. Uderzenie gorąca było niezwykle silne. Fala gotującego się powietrza przemierzała pustkowia. Znaleźliście schronienie w domu, licząc na to, że zapewni ci on wystarczającą ochronę przed morderczym upałem. Drzwi frontowe były zamknięte, to osłabiło falę gorąca o trzy procent początkowej wartości. Tylne drzwi były zamknięte, to osłabiło falę gorąca o trzy procent. Okno na parterze było przykryte srebrnym kocem termicznym. Koc termiczny był przyklejony do ramy taśmą klejącą. Okno zablokowało osiem fali. Okno na piętrze było przykryte grubym kocem. Koc był przyklejony do ramy taśmą. Też osiem procent. Okno w łazience było przykryte grubym kocem. Koc był przyklejony tak samo taśmą. Też osiem procent. Nie przykryłeś niczym otworu w suficie. Holender, zapomniałem o nim. Eee, trzymam zero procent. Ustawiłeś włączony wiatrak w salonie. Cyrkulacja powietrza pomogła obniżyć temperaturę, yy, ściągając dwadzieścia cztery procent. Przenośny klimatyzator ustawiony był w salonie przy oknie. Chłodne powietrze dwadzieścia sześć. Umieściłeś trzy absorbuje-, absorbery ciepła. Wow, panie! Przeżyliśmy! Przeżyliśmy i to mimo mojego błędu. Nie było tak źle, jak myślałem. Warunki były ciężkie. Ale w twojej kryjówce wszystko było w porządku. Nawet się bardzo nie spociłeś. Udało ci się wypocząć wygodniej niż się spodziewałeś. Znowu plus pięć kilo do maksymalnego udźwigu. Drugi dzień. Wow. To są schody. Schody to coś nowego. Wejdziemy sobie po schodach. Wow. Tego nie było. Maggie. Uuu, proszę państwa, żona Barry'ego. Witaj, skarbie. Zaraz, zaraz, ty jesteś... Ja chyba śnię. W istocie śnisz, skarbeńku. Znam cię, pochowałem cię. Jesteś żoną Barry'ego. Tak, pochowałeś mnie, skarbeńku. I jestem ci za to bardzo wdzięczna. Eee, nie ma problemu. To jest sen? Tak, skarbie. To całkiem oczywiste, jeżeli się nad tym przez chwilę zastanowisz. Byłeś już tu nie raz, ale pamięć cię zawodzi. Tak to jest, jak się podróżuje po snach. Musisz uważać, podróżując w ten sposób. Prowadzi to do demencji. Nie rozumiem. Mam nadzieję, że zrozumiesz, bo sporo od tego zależy.
Barry jest twoim mężem, tak, skarbie. I z jakiegoś powodu ty jesteś w moim śnie. Cóż, nie osobiście, nie żyję, pamiętasz? Jestem tylko echem wspomnienia Barry'ego o mnie. Czemu tu jesteś? Jestem tu, bo pozwoliłeś Barry'emu umrzeć, skarbeńku. Uuu, super. Ale zapętlenie jest? Co? Nie, to niemożliwe. Nic mu nie jest. Och, może teraz nic mu nie jest, ale nie przeżył twojego poprzedniego życia. Poprzedniego życia? Byłeś już tutaj. W głębi siebie wiesz, że to prawda. Powiedz mi o... co się wydarzy. Możesz mi powiedzieć? Dbasz o swoich przyjaciół. Dobry z ciebie człowiek. I nie chcę, żeby temu chłopcu stała się krzywda. Ale jeśli spróbujesz, możesz też uratować mojego męża. Po prostu nie daj mu tam iść. Gdzie? Piaskowy grobowiec. Nie daj mu tam iść. Każ mu czekać. A! Okej. Okay. Ja pamiętam, jak będzie mm, te biuro tego Siderala. Tam nie każę mu czekać, dobra. Och nie, chyba nasz czas się skończył. Znaleźli cię. Kto? Co to jest? Uciekaj, Davidzie. Nie daj się temu dotknąć. I proszę, ostrzeż Barry'ego. A także powiedz mu, że go kocham i że to nie była jego wina. Wow, chłopie, co to jest? Jestem w szoku, prawda. Więc, miałeś kolejny sen? Tak, i nie był specjalnie przyjemny. Byli w nim ludzie, źli ludzie, bandyci. Napadli na nasze schronienie, mieli broń, chcieli nas zabić. A zatem będziemy musieli się bronić. Co tam, Cody? Wyglądasz na podekscytowanego. Mam coś ważnego do powiedzenia, to jest super mega ważne. Musimy się przygotować, nawet bardziej niż wczoraj, tak? Co, Cody? Wiem. Ale nie wiesz jeszcze czemu. Nie wiem? Myślałem, że... Cii, miałem sen. Były tam dziesiątki zombie, szły do naszego domu i chciały zjeść mój mózg. Musimy go chronić, nie chcę być zjedzony. Miały takie brzydkie twarze. Ble. I powoli człapały z wysuniętymi rękoma i mówiły mózgi. Cody, zombie nie są prawdziwe, miałeś zły sen, to wszystko. Co? Dlaczego? Twoje sny są lepsze niż moje? Nie mówi się. Nie, mówię, że są lepsze. Więc wierzysz, że zombie po mnie, po mnie idą? Nikt po ciebie nie idzie, Cody. Mam nadzieję, że będziesz im smakować. David, jest coś, co musisz wiedzieć. Też miałem sen.
Widziałaś to samo co ja? Nie. Widziałam miasto. Wiem, gdzie znaleźć statek kosmiczny, albo przynajmniej wiem, jak go odszukać. Co? Gdzie? Sideral, korporacja, która zbudowała te statki, dysponuje siecią placówek i biur na całym, cóż, w zasadzie to są wszędzie. W moim śnie widziałam jedno z takich miejsc w mieście na południowym zachodzie. To tylko biuro. Ale jeśli tam się dostaniemy, możemy znaleźć informacje o lokalizacji bazy ze statkiem. Więc nie wiesz na pewno? David, czy ja chociaż przez chwilę wątpiłam w twoje sny? Musisz mi zaufać. Wyruszajmy najszybciej jak to możliwe, zanim zaczniemy przygotowania na nadchodzący wieczór. Uuu, powiem tak. Zwroty akcji, proszę państwa, zwroty, zwroty. Zwroty, zwroty. Niespodziewane. Zapomniałem o tym włazie tylko. Ale pojedziemy sobie jeszcze w... Mm... Wow, jest tutaj, jest tutaj to miasto, biurowiec. Pojedziemy sobie jeszcze do zniszczonego domu od Barry'ego. Yy, I tu pogadajmy z nim, bo on to auto miał naprawić. Tu? Nie, koniecznie tu. osiemdziesiąt minut. Dobrze. O wiele mniej paliwa. Szkoda, że nie zrobiłem tego. Nie, nie mogłem tego zrobić na początku. Dobra, trudno. Yy, dobra, będziemy ruszali za chwilę do biurowca. Hmm. Zastanawiam się jeszcze właśnie, czy to w tym odcinku już, już zrobić, czy w następnym. Ale jestem, powiem, ciekawy i wy pewnie też, jak to będzie. Dobra, jesteśmy w tym biurowcu. Miasto nie przetrwało nawet pierwszych tygodni. Nękane trzęsieniami ziemi, opuszczone przez ludzi, zostało połknięte przez pustynię, gdy zmienił się klimat. Nigdy nie byłem fanem pomysłu podróży tam. To miasto było jak gigantyczny nagrobek. Ruszyliśmy. To tu jakieś pytania? Czego dokładnie szukamy? To nie jest placówka, której szukałaś, prawda? Czego dokładnie szukamy? To już przegadamy sobie z nią. Długa historia. To jest biuro. Dobra. Tylko tu coś wyskoczyło mi. Przed grupą bandytów. A ty, stary, zostajesz. Hej, tak?
Twoja żona cię kochała, to potem pogadamy z nią. Twoja żona cię kochała, tak? Oczywiście, że kochała, ja kochałem ją. Dlaczego na Boga teraz o tym mówisz? Nie wiem, po prostu... Myślę, żeby... Po prostu, po prostu nie myślę, żeby winiła cię za cokolwiek z tego, co się stało. Nie chcę o tym mówić, David. Mamy robotę do zrobienia. Dlatego zostań tu, tak? Czy możesz poczekać na nas przy samochodzie? Dlaczego? Nie sądzisz, że takie rozdzielenie się może być niebezpieczne? Tak, zwykle tak jest, ale po prostu mam złe przeczucia co do tego. Zaczekaj na nas. Nie mam pojęcia, dlaczego tak mówisz, ale okej. Zaczekam przy samochodzie. Dzięki, Barry. Barry. Uważajcie tam na siebie. No i pięknie, proszę państwa. Już wiemy, jak się to skończy. Wchodzimy na górę, ale w trójkę. Mam nadzieję, że nie wydarzy się coś niespodziewanego. Droga na dach. Jest nas tutaj tylko trzech. Barry został przy aucie. Zobaczmy, jak się to skończy teraz. Ruszamy. Otwór w ścianie. Uwaga! Uskok! Wow! A ty co? O Boże! Cody, ratuj go, David. Dobra, młody. Ha! Ha! Ha, ha, ha! Udało się. Barry żyje. Jesteś cała? Tak, nic mi nie jest, chociaż wygląda na to, że dalej z wami nie idę. Cody? Jesteś cały? Wow! Widziałeś to? Ta dziura nie ma dna. Tak się bałem, ale uratowałeś mnie. Byłeś bardzo odważny, Cody, i zrobiłbyś dla mnie dokładnie to samo. Więc co teraz? Mamy szczęście, że nikt tam nie wpadł. Ta dziura jest strasznie głęboka. Tak, cóż za fuks. Idziecie beze mnie. Znajdźcie lokację tej bazy. Wypatruj dokumentów albo jakiejś mapy. Spotkamy się później. Powodzenia. Super, powiem tak. Barry żyje. Mm, I z tego się cieszę, bo tam uda mi się pewnie więcej rzeczy zrobić, przesunąć lub coś naprawić. Brakowało mi tego osobnika. I cała drużyna w komplecie. Mam nadzieję, że się wam ten zwrot akcji podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o łapkach w górę i subach. Jak coś widzicie, co ja nie zobaczyłem, to piszcie śmiało w komentarzach. Ja komentarze wszystkie czytam. Celowo nie wrzucam tak dużo od razu i też nie gram zbyt dużo za jednym zamachem, około dwóch odcinków, żeby też dzięki wam było mi trochę łatwiej i się grało przyjemniej. Także dziękuję za komentarze, wszystkie pozytywne i łapki w górę i cześć, hej.